Nazywam się Helena Kowalska, mam siedemdziesiąt lat. Obudziłam się w dniu urodzin w ciszy, która osiada na ścianach, zanim dotknie jej słońce. Zaparzyłam herbatę, odpisałam na kilka wiadomości od dawnych koleżanek z pracy i czekałam na ten jeden telefon, który naprawdę się liczył. Nigdy nie nadszedł. W południe wmówiłam sobie, że Kasia musi być zajęta. Ma teraz życie w Krakowie, męża, pracę, dom, o który musi dbać. Ludzie gubią się we własnych światach. Matki uczą się usuwać w cień z godnością, a przynajmniej z czasem. Mimo to, za każdym razem, gdy mój telefon się rozświetlał, czułam to ukłucie nadziei, a za każdym razem, gdy gasł, gasło też coś we mnie. Kiedy zapadł wieczór, odgrzałam resztki rosołu i postawiłam na blacie mały kawałek urodzinowego tortu, który sobie kupiłam. Zostawiłam przygaszone światło w kuchni. Cichy pokój mniej boli, gdy nie jest zbyt oświetlony. Prawie pogodziłam się z tym, że dzień się skończył, gdy telefon gwałtownie zawibrował na stole. Wiadomość błysnęła w półmroku. Zmień hasło do karty. Stara bezużyteczna. Mów mi już. Przez chwilę nie mogłam oddychać. Przeczytałam raz, potem drugi. Bez powitania, bez wyjaśnienia, a już na pewno bez życzeń urodzinowych. Stałam tam w półmroku z stygnącym rosołem, nienaruszonym tortem. Sekundy później przyszła kolejna wiadomość, tym razem z numeru Piotra, zdjęcie. Kasia i Grażyna, matka Piotra, uśmiechające się po drugiej stronie stołu oświetlonego świecami, z uniesionymi kieliszkami. Poniżej dopisek. Próbuję zapłacić twoją kartą, wciąż odrzuca. Dopiero wtedy zrozumiałam. Jeden z tych eleganckich restauracji w okolicy Wawelu, o których zawsze mówiła, że są za drogie, gdy proponowałam pójście tam lata temu. Świętowała z mężem i Grażyną w moje urodziny, a jedynym powodem, dla którego się ze mną skontaktowała, był brak dostępu do mojego konta. Ból, który przychodzi w ciszy, zostaje na dłużej. Otarłam ręce w ścierkę kuchenną i odłożyłam telefon, ale słowa wciąż migotały w moim umyśle. Stara bezużyteczna. Od córki, którą wychowałam sama, od dziewczynki, która kiedyś płakała, gdy wychodziłam z pokoju. Nie odpisałam, nie tej nocy. Zamiast tego usiadłam przy małym kuchennym stole i pozwoliłam, by cisza mnie ustabilizowała. W pewnym momencie między obelgą a zimnym rosołem coś we mnie zaczęło twardnieć. Nie ze złości, ale z jasności. Kiedy poszłam spać, kształt następnego dnia już się rysował. Problem nigdy nie zaczął się od krzyków. Zaczął się od łagodnych głosów i dobrych intencji, sześć miesięcy przed moimi urodzinami. Pośliznęłam się na tylnych schodach po deszczu. Nic dramatycznego, tylko stłuczone biodro i obolały nadgarstek. Ale Kasia przyjechała w ciągu godziny, dysząc, jakby biegła całą drogę. Mamo, przestraszyłaś mnie, powiedziała, pomagając mi usiąść na kanapie. Nie powinnaś być sama i wszystkim zarządzać.
Nic mi nie jest, odpowiedziałam. To było tylko potknięcie. Potrząsnęła głową. Zapominasz o rzeczach, spieszysz się, pozwól, że ci pomogę przez jakiś czas. Byłam zbyt zmęczona, żeby się kłócić. Tak zaczęła się jej pomoc. W następnym tygodniu usiadła przy moim kuchennym stole z moją rozłożoną pocztą. Zmieńmy twoje konta na cyfrowe, żebyś nie musiała wszystkiego śledzić, powiedziała, już stukając w swój tablet. Lubię mieć tutaj papiery, odpowiedziałam. Mamo, to jest bezpieczniejsze, nalegała, przesuwając tablet w moją stronę. Po prostu zapisz swoje hasła, ja je wpiszę, a ty schowasz listę. Zawahałam się, ale uśmiechnęła się tak, jak wtedy, gdy była mała i czegoś bardzo chciała. Zapisałam je. Trzymała kartkę tylko sekundę, zanim wpisała wszystko na swoje urządzenie. Potem małe rzeczy zaczęły się zmieniać. Moje wyciągi bankowe przestały przychodzić. Kiedy pytałam, odpowiadała: mówiłaś, żebym je przekierowała. Wiedziałam, że tego nie zrobiłam. Pewnego razu, gdy nie mogłam znaleźć paragonu za leki, spojrzała na mnie zbyt długo, zanim powiedziała: Mamo, musisz przyznać, że twoja pamięć szwankuje. To normalne w twoim wieku. Ciepło podeszło mi do klatki piersiowej. Nie zgubiłam go. Przesunęłaś moją szufladę. Zaśmiała się krótko. Widzisz? Zawsze myślisz, że ktoś inny to zrobił. Słowa bolały bardziej niż upadek. Powoli przeszła od pomagania w zarządzaniu do decydowania. A ja jej na to pozwoliłam, bo była moją córką i myślałam, że odpuszczenie małych rzeczy utrzyma pokój. Ale małe rzeczy rosną, zwłaszcza gdy ktoś inny trzyma wodze. Pierwsze prawdziwe pęknięcie pojawiło się we wtorek rano. Przez szczelinę na listy wsunął się dziwny list z banku. Moje imię było wyraźnie wydrukowane, ale w środku było zawiadomienie o przelewie, którego nie rozpoznałam. Poszłam do banku tego popołudnia, trzymając złożony list mocno w kieszeni płaszcza. Kasjer, młody człowiek o imieniu Michał w oddziale przy Alejach Trzech Wieszczów, który obsługiwał mnie latami, stukał w klawiaturę. Potem zmarszczył brwi. Pani Heleno, te wypłaty nie pasują do pani zwykłego schematu. Jakie wypłaty? Odwrócił ekran trochę, kilka przelewów na konto zewnętrzne i nowa karta wydana w zeszłym miesiącu. Żołądek mi się ścisnął. Nie zamawiałam żadnej nowej karty. Michał ściszył głos. Czy chce pani, żebyśmy zamrozili konto, dopóki wszystkiego nie zweryfikujemy? Potrząsnęłam głową. Pozwolę, że najpierw porozmawiam z córką. Kasia przyszła tego popołudnia, wciąż w ubraniu roboczym. Podałam jej list. Ledwo na niego spojrzała. Mamo, rozmawiałyśmy o tym, powiedziała. Zapomniałaś. Poprosiłaś mnie o skonsolidowanie rzeczy. Nowa karta jest tego częścią.
Pamiętałabym, żebym poprosiła o nową kartę. Skrzyżowała ramiona. Zgubiłaś paragon za leki w zeszłym tygodniu. To to samo. Nie, to nie to samo, powiedziałam cicho. Westchnęła długo z irytacją. Jesteś przytłoczona. Próbuję ci pomóc. Kiedy wyszła, mieszkanie wydawało się mniejsze. Usiadłam przy kuchennym stole, otworzyłam czysty notatnik i zapisałam każdą datę, każdą opłatę, każdy szczegół, który mogłam sobie przypomnieć. Ręka mi drżała, ale słowa wychodziły pewne. Jeśli moja pamięć mnie nie zawodziła, to działo się coś innego. Dystans między mną a Kasią nie pojawił się nagle. Rozciągał się powoli, jak nitka, która napina się z każdą porą roku. Pierwszy raz opuściła Wigilię. Zadzwoniła tego ranka. Rodzice Piotra planują dużą kolację, powiedziała. Byłoby niegrzecznie nie pójść. Moglibyśmy zrobić coś skromnego tutaj, zaproponowałam. Mamo, to już ustalone. Jej ton był ostateczny. Wielkanoc minęła tak samo. Za każdym razem Kasia obiecywała mi to wynagrodzić, a za każdym razem publikowała zdjęcia ze stołu teściów. Długie półmiski z wędlinami, desery oświetlone świecami. Ona uśmiechająca się obok Grażyny. Szukałam oznak wahania na jej twarzy i nigdy ich nie znajdowałam. Pewnego popołudnia wysłałam jej wiadomość, pytając, czy chciałaby zjeść razem obiad. Godziny później odpowiedziała zdjęciem z innej restauracji. Już jestem z rodziną Piotra, może w przyszłym tygodniu. Rodzina. Słowo to ważyło więcej niż się spodziewałam. Piotr próbował na swój cichy sposób ją odzyskać. Usłyszałam to raz, gdy wpadłam do nich bez zapowiedzi. Dzwoniłaś dziś do mamy? Zapytał. Kasia machnęła ręką. Robi się dramatyczna. Jeśli dzwonię za dużo, przylgnie. To nie fair, powiedział łagodnie. Wychowała cię sama. Głos Kasi się zaostrzył. Jestem zmęczona robieniem wszystkiego dla wszystkich. Potrzebuję przestrzeni. Odsunęłam się od drzwi, zanim mnie zobaczyli, udając, że właśnie przyszłam. Kasia powitała mnie z błyskiem, jakby ta rozmowa nigdy się nie wydarzyła. Tej nocy siedziałam przy kuchennym stole, przeglądając jej zdjęcia. Znowu kolacje, toasty, uroczystości, na których nigdy o mnie nie wspominano. W pewnym momencie wyszłam z kadru, zastąpiona przez ludzi, którzy mogli dać jej życie, którego ja nigdy nie mogłam. Czy to ja się usunęłam w cień, czy to ona się oddaliła? Rezultat był ten sam. Trzy osoby przy stole, a ja nie byłam jedną z nich. W noc moich urodzin, gdy ja byłam przy moim stygnącym rosole i nienaruszonym torcie, świat Kasi obracał się w zupełnie inny sposób.
Poznałam szczegóły później. Z sztywnej wiadomości z przeprosinami od Piotra, z luk, których Kasia nie zadała sobie trudu ukryć. Byli w jednej z tych restauracji nad Wisłą, do której uwielbiała zabierać Grażynę, miejscu z lnianymi obrusami i degustacjami wina kosztującymi więcej niż moje tygodniowe zakupy. Kelner właśnie zostawił rachunek na stole, gdy Piotr przesunął go do Kasi. Mówiłaś, że dziś płacisz ty, mruknął. Kasia uśmiechnęła się pewnie i podała to, co nazywała moją zapasową kartą, choć nigdy nie była jej, żeby zacząć. Minuty później kelner wrócił ze skruszoną miną. Przykro mi, proszę pani, karta została odrzucona. Masz inną? Grażyna wypuściła ciche, celowe westchnienie. Mówiłam ci, że te rodzinne karty są niewiarygodne. Powinniśmy byli użyć naszej. Kasia się zarumieniła. To musi być błąd, proszę spróbować jeszcze raz. Kelner skinął głową. Odszedł i wrócił, wyglądając na jeszcze bardziej zakłopotanego. Odrzucona po raz drugi. Szczęka Kasi się zacisnęła. Powinna działać. Moja matka musiała coś zmienić. Grażyna uniosła brew. Na urodziny Piotra wysłała nawet kwiaty, a na urodziny swojej matki nic nie zrobiła. Oczekujesz, że będzie dobrze zarządzać twoimi finansami? Piotr wtrącił się. Kasia, może zapłaćmy naszą kartą. Nie, warknęła Kasia, wyciągając telefon. Jej głos zaostrzył się, jak wtedy, gdy czuła się osaczona. Wtedy dotarła do mnie ta pierwsza wiadomość. Zmień hasło do karty. Stara bezużyteczna. Mów mi już. Ręce mi zadrżały, ale nie ze strachu, tylko z czegoś starszego, z poczucia dowodu, na który czekałam. Odłożyłam telefon. Zawibrował ponownie. Odpisz. Jesteśmy tu uwięzieni. Następny przyszedł z telefonu Piotra. Zdjęcie ich trójki przy stole. Kasia niezdarnie trzymająca rachunek, jej uśmiech wymuszony. Przez chwilę wyobrażałam sobie, że przepraszam, spieszę się, by naprawić to, co twierdziła, że zepsułam, podając jej hasło, by jej noc była milsza. Tak bym postąpiła rok temu, nawet sześć miesięcy temu. Ale już nie ufałam historii, którą mi opowiadała o moim własnym umyśle. Odwróciłam telefon. Wibracja o stół była jak szalone małe serce, którym nie musiałam się już opiekować. Gdy zaczęły się telefony, najpierw Kasia, potem Piotr, potem znowu Kasia, pozwoliłam im dzwonić. Przesunęłam tort z powrotem do lodówki, umyłam miskę i powoli wytarłam blat, pozwalając, by cisza osiadła wokół mnie niczym podjęta decyzja. Później, gdy wyłączyłam telefon, kuchnia wydawała się bardziej stabilna niż od miesięcy. Kasia tego nie widziała, ale coś się zmieniło. Coś, na czym polegała przez lata, przestało ustępować. I tym razem to nie ja się ugnę.
Nie włączyłam telefonu aż do następnego ranka. Ekran rozświetlił się nieodebranymi połączeniami i wiadomościami piętrzącymi się w długich, gniewnych linijkach, ale zignorowałam je. Zamiast tego otworzyłam mój notatnik, ten, który zaczęłam wypełniać każdym dziwnym przelewem i zagubionym wyciągiem. Strony wydawały się pewniejsze niż moje dłonie. W południe zadzwoniłam na infolinię bankową dotyczącą oszustw. Odebrała spokojna kobieta o imieniu Eleonora. Pani Heleno, proszę mi powiedzieć, co panią niepokoi, powiedziała. Dostęp do moich kont uzyskano bez pozwolenia, odpowiedziałam. Muszę wszystko zabezpieczyć. Nie pospieszała mnie. Prosiła o szczegóły krok po kroku, a ja opowiedziałam jej wszystko, czego bałam się wypowiedzieć na głos. Słuchała w milczeniu. Potem powiedziała: Możemy zamrozić pani konta teraz i wydać nowe dane uwierzytelniające. Tylko pani będzie miała dostęp. Ścisnęło mi się w klatce piersiowej. Proszę to zrobić. Przez następne dwadzieścia minut prowadziła mnie przez każde resetowanie. Nowa karta, nowa bankowość internetowa, nowe pytania bezpieczeństwa, każde stare hasło usunięte. Kiedy skończyła, zawahała się. Nie jest pani pierwszą osobą w takiej sytuacji, powiedziała. Dobrze, że pani dziś zadzwoniła. Po odłożeniu słuchawki zadzwoniłam do Izabeli. Była moją sąsiadką przez dwadzieścia lat, zanim przeprowadziła się na drugi koniec miasta, ale zawsze odbierała. Jesteś pewna, że jesteś na to gotowa? Zapytała cicho, po tym jak jej opowiedziałam. Powinnam być gotowa lata temu, powiedziałam. Odetchnęła miękko. Więc zacznij od nowa, prowadź rejestry, chroń się. Tego popołudnia zebrałam wszystko. Listy z banku, wydrukowane wyciągi, notatki z moich rozmów z Kasią. Umieściłam je w teczce, którą ręcznie opisałam. Dla mojej ochrony. Teczka nie ważyła dużo, ale trzymanie jej było jak podnoszenie części siebie, którą dawno temu upuściłam. Wieczorem mieszkanie było znowu ciche. Nie puste, tylko ciche. Usiadłam przy stole i postawiłam teczkę obok siebie. To był pierwszy raz od miesięcy, kiedy moje życie wydawało się moje i tylko moje. Zostawiłam lampę włączoną dłużej niż zwykle, pozwalając, by to uczucie się osadziło. Kasia pojawiła się, zanim skończyłam pierwszą filiżankę herbaty. Nie zapukała, po prostu pchnęła drzwi, jakby nadal tu mieszkała. Mamo, musimy teraz porozmawiać. Jej głos był ostry, gdy podchodziła. Daj mi nowe hasło. Odłożyłam filiżankę. Dzień dobry, Kasiu. Podeszła bliżej. Nie rób tego. Nie udawaj, że wszystko jest w porządku. Karta nie przeszła wczoraj wieczorem. Wywołałaś skandal. Nie wywołałam niczego, powiedziałam. Zabezpieczyłam swoje konto. Jej oczy się rozszerzyły. Twoje konto? Powiedziałaś mi, żebym zarządzała sprawami za ciebie. Powiedziałam, że potrzebuję pomocy po upadku, odpowiedziałam. Nigdy nie zgodziłam się, żebyś przejęła kontrolę. To nieprawda, warknęła. Nie pamiętasz już rzeczy.
Sięgnęłam po teczkę na stole i postawiłam ją między nami. W środku były wydrukowane wyciągi, notatki i list z banku, od którego wszystko się zaczęło. Usiądź, powiedziałam. Nie usiadła, ale pochyliła się nad papierami. Jej twarz się zmieniła. Najpierw konsternacja, potem zażenowanie, a potem gniew na obu. Mamo, nie rozumiesz tych przelewów? Powiedziała szybko. To było na konta, opłaty, organizowanie twoich finansów. Dwie wypłaty na twoje osobiste oszczędności, powiedziałam. Nowa karta, o którą nigdy nie prosiłam. Płatności w miejscach, w których nigdy nie byłam. Spojrzała w bok. Przekręcasz to. Robisz ze mnie złodziejkę. Zapisałam wszystko, powiedziałam cicho. Każdą rozmowę, za każdym razem, gdy powiedziałaś mi, że o czymś zapomniałam. Szczęka Kasi się zacisnęła. Więc to jest twój plan. Upokorzyć mnie, tak jak ja upokorzyłam ciebie wczoraj wieczorem. Nie podniosłam głosu. Wczoraj były moje urodziny. Zamarła. Przez chwilę jej gniew opadł i przez jej twarz przemknęło coś surowego, coś jak wina, a może uznanie. Trwało to tylko sekundę, zanim wyprostowała ramiona. Miałam dużo na głowie, powiedziała. Wiesz, jaka jestem zajęta. Wiem, jak zajęta wybierasz być, odpowiedziałam. Kasia odepchnęła teczkę. Dramatyzujesz. Powinnaś mi dziękować za zarządzanie sprawami. Nie dziękuję ci już za ranienie mnie, powiedziałam. Złapała oddech, jakby słowa uderzyły mocniej niż teczka między nami. Za oknem, zakole Wisły błyszczało w porannym świetle, widok, na który patrzyłam przez trzydzieści lat. Wewnątrz Kasia stała w drzwiach, uwięziona między osobą, za którą się uważała, a prawdą, której nie mogła już uniknąć. Spotkałam się z prawniczką do spraw praw osób starszych dwa dni później. Nazywała się pani Teresa, stanowcza kobieta o spokojnym głosie, która sprawiła, że pokój wydawał się bezpieczniejszy niż był. Pani notatki są jasne, powiedziała, przeglądając moją teczkę. Wprowadzimy zabezpieczenia, tylko pani będzie miała dostęp do swoich kont. Sporządziła dokumenty, podczas gdy ja siedziałam naprzeciwko, ze splecionymi dłońmi. Usuniemy też pani córkę jako autoryzowanego użytkownika, dodała. Od teraz wszystko wymaga pani podpisu. Poczułam, jak coś się we mnie rozluźnia. Dziękuję. W drodze do domu zadzwonił Piotr. Jego głos był napięty. Heleno, jest mi przykro z powodu tego, co się stało. Kasia jest przytłoczona. To trwa zbyt długo, powiedziałam. Wiem, przyznał cicho. Ale ona myśli, że ją zaskoczyłaś. Tego popołudnia Grażyna, matka Piotra, zostawiła wiadomość głosową. Powinnaś się wstydzić, powiedziała. Matki wspierają swoje dzieci. Nie zawstydzają ich. Usunęłam ją, nie słuchając ponownie. Najtrudniejsza część nadeszła po zmroku. Kasia zaczęła wysyłać wiadomości. Długie akapity pełne winy, gniewu i nagłej czułości. Tylko próbowałam pomóc. Nie ufasz mi. Zrujnowałaś naszą noc. Potrzebuję cię.
Dlaczego to robisz? Przeczytałam każde słowo, ale nie odpowiedziałam. Zamiast tego usiadłam przy kuchennym stole z nowymi dokumentami obok siebie i pozwoliłam, by cisza osiadła tam, gdzie kiedyś był jej głos. Kasia pojawiła się ponownie następnego popołudnia, z czerwonymi oczami, głosem drżącym od wyćwiczonego bólu. Mamo, zrujnowałaś wszystko. Piotr myśli, że go okradłam. Jego matka na mnie nie patrzy. Rozumiesz, co zrobiłaś mojemu małżeństwu? Rozumiem, co zrobiłaś mojemu zaufaniu, odpowiedziałam. Weszła bez zaproszenia. Przesadzasz. Pomagałam ci. Powinnaś być wdzięczna. Nie prosiłam cię, żebyś kontrolowała moje życie, powiedziałam. Przekręcasz to, warknęła. Wiesz, jaka jesteś emocjonalna. Nie powinnaś podejmować decyzji, gdy jesteś w takim stanie. Jej słowa opadły ze znajomym ciężarem oskarżenia, takiego, które ma mnie zepchnąć z powrotem do wątpliwości, ale już nie pasowały tak, jak się spodziewała. Podjęłam moje decyzje, powiedziałam. Konta są moje, hasła są moje, granice są moje. Kasia spojrzała na mnie, oniemiała. Więc to wszystko. Wybierasz prawników i bankierów zamiast własnej córki? Wybieram samą siebie, powiedziałam słowa pewne i spokojne. Po raz pierwszy od dłuższego czasu Kasia nie miała odpowiedzi. Stała w drzwiach, z klatką piersiową unoszącą się i opadającą, szukając wersji mnie, która już nie istniała. Kiedy w końcu wyszła, pokój wydawał się inny, bardziej pusty, ale jaśniejszy. W kolejnych tygodniach zbudowałam sobie cichszy rytm. Z Izabelą zaczęłyśmy spotykać się w każdy czwartek na kawę, tak jak kiedyś, zanim życie pociągnęło nas w różne strony. Teraz osobiście zarządzam bankowością. Michał w oddziale zawsze wita mnie lekkim skinieniem głowy, traktując mnie jak osobę kompetentną, a nie kogoś, kto zanika. Pewnego popołudnia stałam w cukierni przy ulicy Długiej, patrząc na ladę. Po miesiącach zwykły, mały, prosty tort waniliowy przyciągnął moją uwagę. Kupiłam go moją nową kartą, tą, której tylko ja mogę używać. Transakcja zapiszczała czysto i coś w mojej piersi rozluźniło się na ten dźwięk. W domu zapaliłam świecę i ukroiłam sobie kawałek. Mieszkanie było ciche, ale nie w ten przytłaczający sposób. Jadłam ciasto powoli, pozwalając, by słodycz się osadziła. Mój telefon zawibrował na blacie. Jedna wiadomość od Kasi. Wszystkiego najlepszego, mamo! Bez wyjaśnienia, bez przeprosin, tylko te trzy słowa, przychodzące miesiące za późno. Wpisałam krótką odpowiedź. Dziękuję, Kasiu. I odłożyłam telefon. Nie czekałam na odpowiedź. Gdy wieczór zapadał nad Krakowem, włączyłam lampę w oknie frontowym. Przez lata zostawiałam to światło włączone dla innych, czekając, aż wrócą do domu, czekając, aż mnie zobaczą.
Tej nocy światło było tylko dla mnie. Pamiętaj, aby subskrybować Dziennik Emocji po więcej prawdziwych historii.